Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie ze mną jest Robson.
Siema.
I dzisiaj ze mną Wiktor.
Siema.
I
Jej, jaki ja zlagowany! Co mi się dzieje w ogóle?
Wiktor ma lagi, Wiktor też pierwszy raz jest na Wielkiej Bitwie, więc Wiktor, leć na miejscówkę. Musisz mieć full kewa i wtedy możemy się bić.
Ja lecę na skaliste.
Ale Wiktor tu nie wie o jednej ciekawej rzeczy, która jest w dzisiejszym odcinku, a mianowicie, no. O kurde, niewidzialna lotnia.
No jakieś laczki fajne.
Wiesz co, Wiktor, ty zobaczysz tutaj.
Ale co?
Fajną rzecz.
A. No to fajnie, że fajną.
No, bardzo fajną.
<laughs>
Widzowie już widzą, o co chodzi. Też po tytule odcinka wiedzieli.
Ale po broniach chyba, nie?
No też, ale no po tytule odcinka też.
A to...
Najlepsze jest to, że tutaj mogą szare itemy ci wylecieć ze skrzynki. To jest bekowe, trochę, to jest trochę beka, ale okej.
A można się budować?
To gdzie wybieramy pole walki?
Tak właściwie...
Można się budować, czy nie?
No można. Tylko jak zginiesz, to przegrywasz.
Aha.
I Mati wybiera pole miejsce, gdzie się bijemy.
Tak, ja wybieram gdzieś...
Dobra.
I żeby było takie dobre miejsce dla trzech osób, to ja wybiorę... Nie wiem. To ja...
Dobra, nie doleciałem tam, gdzie chciałem.
A Wiktor, ty dopiero wylądowałeś. To ja...
No tak, bo ja chciałem wylądować na gasnących gajach.
A,
A gdzie wylądowałeś?
Ła, kto mnie bije?
Gdzie wylądowałeś?
Ktoś mnie bije! Boty, boty, ała!
a ty jakiś granat rzuciłeś?
Nie, po prostu mnie biją, to są te boty takie z UR.
Strażniki.
A strażniki.
No, ała! Lecę! Dobra. Jak ja mam mało HP!
Zabiłem. No to szybko znajdź leczenie.
Dobra, jakąś skrzynę.
A gdzie wylądowałeś?
Panowie, jestem gotowy już do walki. Możemy się bić.
Koło zakątku.
A ja nie mam, tylko pompę.
No.
No ja też mam tylko pompę i bandaże.
<laughs> No panowie, znajdźcie tu, jak znajdziecie inną broń niż pompę tutaj, to szacun.
No, tylko pompa.
No to są tylko pompy.
Aha.
Nie wiem, ja bym chciał na przykład legendarnego taktikala.
To jest odcinek, w którym gramy tylko na shotgunie.
Aha. To Mati, gdzie wybierasz pole walki?
Ja wybiorę tak, żeby było jakieś fajne, to wybiorę, może, nie wiem, wiecie co?
Dobra, ja muszę na naleśnika lecieć, bo nie doleciałem tam, gdzie chciałem.
O! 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 O, to mam...
I ogólnie teraz to jest najbliższa miejscówka dla mnie.
O, mam dobre miejsce, mam dobre miejsce.
To gdzie wybierasz, Mati?
Dziś zawalczymy na punkcie zerowym.
O.
Serio? O, no to jestem blisko.
No, znaczy ja już jestem gotowy, ale no musimy zrobić tak, żeby odcinek...
No to my musimy po prostu do ciebie dolecieć.
Chyba że chcecie na tajnej.
Nie, na punkcie.
Na punkcie dobra, ale ja będę specjalnie dłużej iść, żeby odcinek był jak najdłuższy.
Tylko ja muszę się po prostu pouleczać, więc mi to chwilę zajmie.
Trzeba na siłę przedłużać odcinek. Ale to będzie ciekawy. Ja myślę, że ta walka będzie ciekawa.
No, będzie ciekawa.
Ale żeby...
A to są tylko pompy.
Jo, tylko na pompy walka. Będzie śmieszne.
No, będzie śmiesznie. To jest najważniejsze.
No niby tak był.
Ej, ale czy nie można mieć?
Można, jasne. Tylko broń, musisz mieć tylko pompę, bo innej nie znajdziesz w zasadzie.
Nie ma innych?
Ja tu mam swoją ulubioną pompę, którą kocham.
Ej, co ja mam? Granat z wrogim botem.
Nie rzucaj tego! Wywalaj granaty z przyjaznym i wrogim botem. Ty, nie wolno ich...
Aha, bo ja myślałem, że to są te zwykłe granaty.
Nie, jak rzucisz granata z wrogim botem, to stworzy się bot, który będzie wszystkich zabijał. A jak stworzysz z przyjaznym botem, to będzie mnie i Roberta zabijał. Dlatego to jest oszustwo i nie wolno takich używać. Rozumiesz.
Dobra.
Ja tutaj mam nadzieję, że wygram.
Rozumiem.
Mam nadzieję, że... Czekajcie, muszę sprawdzić, ile było odcinków z serii.
Ja! Jaka fajna broń!
Ty, ile było odcinków z serii?
To ja mam... No nie, jednak to jest słabe. Ja myślałem, że to jest... O! Ej, chcecie 150 golda? Czy macie 10?
Czekaj.
Chcecie 150 golda?
Po co? Znaczy, aktualnie...
Co?
Ale tutaj gold się nie liczy.
Jeśli ja tutaj jeśli ja tę bitwę wygram, to to będzie już moja czwarta, to będzie już moje czwarte zwycięstwo.
Aha.
Bo tylko raz jak na razie przegrałem, a tu
Jeju, nie ma żadnej takiej fajnej bronki.
a z tego co widzę, to tutaj odcinków z tej serii to było... Tak, 4 były odcinki plus te, to jest piąty odcinek serii. Ja tu już jestem na słonych, czyli niedaleko. Dzisiaj będzie trochę krócej, bo faktycznie broni za dużo nie będziemy szukać. Tutaj tylko shotguny. O nie, macy! Czekajcie panowie, muszę jeszcze macy dozbierać. <laughs> Znaczy nie...
Aha. No to zbieramy, no luziku się pozbiera.
Znaczy wiecie, no nie musimy mieć full, ale mam za mało.
No, dobrze mieć na obudowanie się.
No mam właśnie strasznie mało.
Ej, a może zrobimy tak, że na tej bitwie, że po prostu każdy se zbuduje takiego boksa i będziemy walczyć.
O nie! Możemy. Ty, ej, robimy tak?
No, to jest fajny pomysł.
W sumie jak są pompy, to mogą być takie boksy.
To ja lecę na punkt zerowy.
Ja już jestem dość blisko, tylko... Dobra.
Ja już jestem na punkcie.
Dobra, użyję tych impulsów. Robert, gdzie jesteś?
Ojej, ojej, oj.
Robson, gdzie?
Nie! <laughs> Zblokowałem się!
O, Robson, to ty jesteś w tym Lambo?
W jakim Lambo?
Czarnym. Kto jest w Lambo?
No ja, no ja, no, no ja.
O ty, dobra, ja tu biegnę.
O, widzę cię, to chodź. Będzie szybciej.
Elo.
Ja motorówką i tak mi się zblokowała.
Nie, nie. A ty, bo ty mnie zabijesz. Dobra, podwieź mnie, ja ci nie zapłacę moimi kiewikami.
No nie!
Uuu, dobra.
Czemu? Ej, dobra, chcecie oddech smoka?
No. Dobra, elo, Wiktor!
No to jest tutaj przy punkcie zerowym.
<laughs> Wjeżdżamy w niego.
Dawaj go, zabijaj go, będzie już jednego mniej. O, prawie cię
O.
A.
zabił! Dobra, bo czekajcie, sprzątajmy.
Patrz!
O, moja ulubiona pompa.
Oddech smoka, serio?
Też mam taką, też mam.
Chcecie?
A ja już mam taką samą.
Robson, chcesz oddech smoka?
A
Nie, bo to jest najgorsza pompa.
nienawidzę.
Chargik?
Do bana, dobra. Rozwalcie tutaj te skrzyneczki.
O nie! Dobra, mam impulsy.
Bo rozwalić to... A, ja dojadę.
Dobra, Wiktor, chodź za mną, Wiktor.
Gdzie ty jesteś? Aha.
Tu jestem.
Taka fajna dziura tutaj wygładzona, no.
Twoje miejsce, w którym będziesz zaczynał walkę, to będzie tutaj.
To już zabuduję boksa.
A gdzie ja?
Ja będę tam zaczynał sobie to. Znaczy, Robson, ty możesz tam. Ja zaraz ci pokażę, Robson. O nie, tu jest lama na polu bitwy. Rozwalcie lamę.
<laughs>
Lamo, wybacz mi, nie ma na walce. No nie walka lamy.
Kotwiczka!
O nie, naprawdę wypadło z niej, myślałem, że mam jedyną. <laughs> Chciałem tak zrobić, że co? Jak on to robi? Jak on się przyciąga? Cheater! Co się dzieje? Dobra, Robert, chodź, ty będziesz zaczynał. Wiktor ma na takiej wysokości.
Gdzie?
Żeby była w miarę taka sama wysokość, czyli będzie... Czekaj. A tu nie można budować, czekaj.
Ej, no nie, no ja mam ogólnie słaby ekwipunek.
To będzie... Dobra, ty zaczynaj tutaj, tu sobie boksa zrób. A ja idę też zrobić sobie boksa.
Uuu. Kiedy zaczynamy?
Jak zrobię też boksa sobie.
Ale ja jestem blisko Matiego.
A ja...
Ha! Co ja zrobiłam?
I Wiktor...
Nie wiem.
Widzę go. Czy ja trafię? Jak trafię w niego? Nie da się.
Ej, Wiktor, sojusz na niego. A co to? On ma kombata pewnie. Ja mogę się założyć, że ma kombata.
Nie, ja jestem tutaj, przy moim boksie.
Dobra, boksy. Robię boksa. I gotowi?
Tak.
No.
3, 4.
Można wychodzić?
No a ja pierdzielę, ja tu jestem nierozgrzany.
Ja dzisiaj nie grałem. O nie. Powiem wam, znaczy widzowie też, ale Wiktor, co ty się tam kapisz?
No ja tam jestem.
A Robert, gdzie ty?
O nie! Robson ma graplera!
A wy się dojeżdżacie! No nie, no! Miał być sojusz na Robsona, ty. Jest Wiktor, Wiktor, Wiktor się pogniewa.
Ej, nie wierzę, bo ja słyszałem jakiegoś graplera. Chyba.
No bo tu jest grappler!
A.
Du, du, du. Ale ej, nejdy ma, ale oszust.
To nie jest oszustwo, to nie jest! Najdę to, wiesz, że najdę to nie broń.
Spadłem! <laughs> Uratowałem się.
Przeżył! Ale farta, ale skurczybyk. To będzie moje, to musi być moje czwarte zwycięstwo. Jest! Czwarte zwycięstwo, widzowie! Czwarte zwycięstwo. Czwarte. Nie, tak, czwarte. Czwarte zwycięstwo, czy ty? O nie.
Pidgeotto.
Haha, udało się, widzowie, czaty
Nie, ja nie mam żadnych maców.
Dawid Eksen!
Kto dołącza? Dawid?
O, Dawid Eksen.
O.
Dawid Ksen. Elo, Dawid Ksen. Jest...
No nie, no pompa kolejna.
Odcinek nagrywamy.
Wiesz, że jesteś na...
Pomczar.
Halo?
Odcinek
No,
Dawid Ksen!
nagrywamy.
słychać cię, słychać.
Przeszkadzasz nam w odcinku.
Uuu, jesteś w odcinku.
Odcinku jest.
A co wygracie w laboratorium?
Wygraliśmy.
Wielka bitwa.
No wielka bitwa, moje czwarte zwycięstwo. Mogę tutaj... Przyszedł Dawid, żeby pogratulować mi.
Robson z glaprelki do mnie przyszedł i kurde.
I co? No.
Ja za chwilę dołączę.
Dobra, więc co widzowie, i tak kończymy ten odcinek. Zostawcie łapkę, suba i co? Wpadajcie do Robsona.
Sobie nawet takie kroki ten odcinek.
Mafia X, Robson X.
Ci, szkoda, że w piłkarzy nie zrobili tego Bayernu Monachium.
Dobra, srata tata, srata tata. To jest odcinek, gdzie się lejemy na pompy. Ty nawet nie.
Ale fajna emotka, piłka nożna.
I Robert mówi, że oszukuje. Ja nie oszukuję.
<laughs> Bo nejdy miał.
No nie!
Tak.
No, ale każdy może mieć najdy.
Nie! To nie broń. Dobra, w każdym razie nara. Widzowie, nała.
Nara.
Nere.
Nara.
I kot Mati.
Dobra, koniec.
I kot Mati YouTube.